Sony T A F pięćset pięćdziesiąt pięć E S. Wzmacniacz, który od sprzedawcy bezpośrednio trafił do mnie. Jakieś dwa lub trzy miesiące czekał na swoją kolej na serwis. Dzisiaj został odpakowany. Jestem troszkę zszokowany tym, jak ten sprzęt został zapakowany. Pomijam to, że pudło dużo, dużo mniejsze niż, niż powinno być do zapakowania takiego sprzętu. No ale powiedzmy, to nie ma znaczenia. Sprzęt przetrwał, zostanie później zapakowany do wysyłki po mojemu. Ale to nie koniec, powiedzmy, kwiatków. Sprzęt, a raczej pakowanie tego sprzętu. Sprzęt został po prostu oklejony taśmą pakową po panelu frontowym, po obudowie, więc po odpakowaniu tak wygląda obudowa. Oczywiście to da się wszystko doczyścić, no ale po prostu jestem przerażony inwencją twórczą sprzedawcy. Oprócz tego sprzęt tak wypryskany, że aż się z niego wylewa. Może zaraz to zaprezentuję. No, no dosłownie płynie wszystko. Tłusto wszędzie. Na plus zasługuje fakt, że sprzęt jest oryginalny. Tranzystory oryginalne, kondensatory również. No oczywiście mówię, zlany kontaktem z góry do dołu i to nie tak subtelnie po, gdzieś tam po, po przełącznikach, tylko po prostu z grubej, nie z grubej rury, tylko z grubej, z grubej butli. Sprzęt ma też drobną usterkę, ale powiedzmy jest to niezbyt istotne teraz. Mnóstwo zimnych lutów. Gdy sobie tak dotykałem te elementy, żeby sprawdzić, jak, jak bardzo są wypryskane, nastąpiło rozłączenie. Gdzieś tam zimny lut albo na przekaźniku, albo na, na układzie zasilacza. Tak więc mówię, to wszystko do, do doczyszczenia. Najważniejsze, że sprzęt jest oryginalny, a całą resztę da się do ładu <clears throat> doprowadzić.
Mam od tego samego właściciela drugą sztukę takiej pięćset pięćdziesiąt pięć, która ewentualnie posłuży na dawcę części, jeśli okaże się, że któryś z tych kondensatorów jest w słabej kondycji, a w tej drugiej sztuce będzie po prostu w lepszym stanie, to mam pełnego dawcę części. Tamta sztuka ma uszkodzony transformator. Tak sobie jeszcze patrzę po tym wzmacniaczu. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale to było tak mocno pryskane, że nawet, że nawet, <laughs> że nawet transformator jest, jest spryskany cały. O, będzie czyszczenie jak, jak zwykle. Tutaj też wszystko, wszystko wilgotne, wszystko mokre. No ale dość, dość marudzenia. Trzeba zabrać się do pracy. Dzień kolejny, wracam do Sonego pięć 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 E S. Wczoraj stwierdziłem, że jest w miarę oryginalny i nic mu nie dolega. Dzisiaj, powiedzmy wyspanym okiem, zauważyłem póki co jeden mankament. Brakuje tutaj jednego kondensatora stałego. Drugi jest na miejscu, ale widać, że był kiedyś odlutowywany. O, zresztą nawet, nawet teraz odpadła mu nóżka. Na szczęście z dawcy mam dwa kondensatory, które trafią w miejsce, w którym być powinny. Zobaczymy, co, co jeszcze przyniesie przyszłość, jak już dobiorę się do tej płytki protektora oraz gniazd głośnikowych. Oczywiście przekaźniki zostaną zregenerowane. Zobaczymy, jak tam wygląda sprawa zimnych lutów, kondensatorów, ponieważ jak pokazałem na poprzedniej części filmu, w momencie dotykania tej płytki następuje rozłączenie przekaźników głośnikowych.
Zdemontowałem częściowo płytkę zasilacza, włącznik sieciowy. Ilość po prostu tego środka, nazwijmy to pseudo konserwującego, jest po prostu zatrważająca. Weźmy sobie, wyczyśćmy tą taśmę.
Wszystko, wszystko tłuste. W środku zresztą nie lepiej. Zaraz się jeszcze dobiorę do, do wybieraka.
Tak jak mówię, wszystko, wszystko tłuste, aż płynie. Jak wygląda ten przełącznik? No, podobnie. Myślę, że pod lampą doskonale to widać, jak jest cały wypryskany. Obejrzyjmy płytę pod kątem zimnych lutów w okolicy tutaj gniazd. Tutaj zimny lut na rezystorze dużej mocy. Może wezmę telefon do ręki, lepiej będzie to widać. Dwa zimne luty na układzie protektora. Tutaj obok mojego palca zimny lut na rezystorze. Tutaj coś poprawiane już było. Ale płytka jest po prostu tak zlana, że aż, że aż wszystko kapie. Tutaj mamy Przeciętą jakąś ścieżkę. Tutaj również mamy usunięte kondensatory. Muszę zobaczyć, za co odpowiada ten usunięty rezystor, chociaż, chociaż nie, on nie jest usunięty, tylko jest przeniesiony na tą stronę. Jest to zaklejone tym fabrycznym klejem, więc jest szansa, że jest to, jest to powiedzmy jakaś modyfikacja zrobiona w fabryce. Bardzo często tak się właśnie e, zdarzało. No oprócz tego bardzo mocno tutaj wszystko wygrzane. Do tych wygrzanych padów bardzo ciężko będzie złapać nowe spoiwo. Trzeba te ścieżki po prostu e, naprawić. Delikatnie tutaj zeskrobać fragment ścieżki, przedłużyć po prostu e, tą wylewkę cyny. Poza tym wiadomo, sprzęt swoje lata ma, zimne luty nawet powstały w miejscach, gdzie nie ma praktycznie żadnych e, wysokich temperatur. Tutaj również zimne luty na złączu zasilania e, dodatniego plus B. Z drugiej strony, jak wspomniałem, również brakowało kondensatorów, więc również zostają uzupełnione. Przekaźniki przygotowane do regeneracji, przełącznik do regeneracji, kondensatory duże wylutowane do pomiaru, mniejsze niestety nadawały się jedynie na śmietnik, wybrzuszony, wybrzuszony, ten też koszmarnie wybrzuszony. Szczerze to nawet ich nie mierzę, widzę po prostu gołym okiem, że mają już po prostu dosyć. Wymienione oczywiście na markowe Nippon, Nichicon. Do usunięcia klej, do wyczyszczenia płytka. No po prostu to wygląda tragicznie. Klej usunięty. Teraz trzeba tą płytkę umyć zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Teraz tak, kwestia tych dużych kondensatorów. dwa tysiące mikrofaradów, sześćdziesiąt trzy wolty. Dość spory gabarytowo kondensator. Te dwa pochodzą z egzemplarza wzmacniacza, nad którym pracuję. Oczywiście je wcześniej już pomierzyłem.
tysiąc siedemset dwanaście. Poniżej dziesięciu procent w tolerancji do wyrzucenia. Drugi tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy. Podobnie. To są dwa kondensatory zdemontowane z, ze wzmacniacza dawcy. Teoretycznie nawet po wadze da się jakąś tam różnicę wyczuć. tysiąc dziewięćset siedem. Tak więc jest dobrze. I drugi tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć. To jest niecałe dziesięć procent w tolerancji. Takie tolerancje jak najbardziej jeszcze dopuszczam. Jak zwykle pewnie odezwą się gdzieś tam osoby, które się pukną w czoło, po co, po co robić taką, powiedzmy, no zdaję sobie sprawę, że dla niektórych to może być rzeźba. Ale ja wielokrotnie wspominałem, oprócz e, stanu technicznego pod względem elektroniki, ja odnawiając te urządzenia audio na równi stawiam również e, dźwięk i walory właśnie akustyczne tych urządzeń. Stąd takie właśnie manewry. Dobrze, że mam sprzęt dawcę, tak więc mogę ten wzmacniacz jak najbliżej zostawić oryginału. Zobaczymy, jak będzie w dalszej części. Aha, przełącznik już mam, już mam rozebrany. Czyli tak, to do kosza. Przełącznik rozebrany. Jest to przełącznik wyboru wyjść głośnikowych. Zasila w zasadzie jedynie mm, cewki przekaźników. Tak naprawdę sprawność, czystość tych styków nie ma jakiegoś tam olbrzymiego znaczenia, aczkolwiek jak robię, to oczywiście robię wszystko.
Tak wyglądają styki. Oczywiście też było to już pryskane. Jak widać, na nic się to nie zdało. I styk po myciu. Przełącznik zregenerowany, płytka umyta. Ładuję kondensatory na miejsce, przełącznik na miejsce. Myję płytkę od strony druku, przekaźniki po regeneracji i można urządzenie uruchomić. Tutaj jeszcze przekaźnik wyjścia słuchawkowego do regeneracji.
Płytka po myciu prezentuje się już bardzo dobrze. Tutaj płytka po myciu, tutaj płytka
Zasyfiona. Oczywiście tych wypalonych miejsc nie sposób
e,
naprawić. Klej pod tym rezystorem również został usunięty. Rezystory, czy te kondensatory wróciły na swoje oryginalne miejsca. I na dzisiaj to będzie chyba tyle. Jutro Wigilia. Dwie i pół godziny pracy w zasadzie nad tym obszarem. <clears throat> Za chwilę uruchomienie wzmacniacza. Dobra, czas na chwilę prawdy po złożeniu płytki zasilacza. Dobra, wzmacniacz się uruchomił. Sprawdźmy, czy występują jakieś anomalie. Nie ma. Wcześniej nawet przy lekkim dotknięciu gdzieś tutaj okolic zasilacza następowało rozłączenie przekaźników. W chwili obecnej żadne niepokojące objawy nie występują. Tak jak wspomniałem, na dzisiaj to wszystko. Troszkę czasu się z tym zeszło. W następnej kolejności będzie prawdopodobnie płytka regulacji głośności, później płytka preampu gramofonowego oraz cały selektor wyjść. Później reszta elementów, płyta końcówki mocy, płyta gniazd R C A, regulacje I powoli do przodu. Czas zająć się kolejną płytką. Miałem iść spać, ale oczywiście nigdy mi to nie wychodzi. Oczywiście jak zwykle wszystko spryskane. Tutaj dokładnie widać, jak mocno to wszystko zostało oblane. Oczywiście do sprawdzenia kondensatory, potencjometr do regeneracji cały dosłownie aż płynie. Płytka do umycia. No po prostu dramat. Kolejne cztery kondensatory Elna do wymiany. W drugim wzmacniaczu niestety w równie kiepskim stanie. Wszystkie wybrzuszone, wszystkie kompletnie suche zostaną zastąpione Fine Goldami. Żaróweczki wymienione na nowe. Jeszcze chyba tam nie wszystkie. Tak, jeszcze nie wszystkie polutowane. Żaróweczki oczywiście zgodne ze specyfikacją. Żaróweczki polutowane. Korzystając jeszcze dzisiaj z chwili wolnego czasu, zajmę się przełącznikami selektora wejść oraz przeglądem płytki preampu gramofonowego. Te starsze konstrukcje vintage mają to do siebie, że te preampy gramofonowe są zawsze bardzo rozbudowane i zazwyczaj są to bardzo dobre preampy gramofonowe. Podobnie jak w przypadku selektora <clears throat> wejść takiego łączonego z niedawno pokazywanego Denona P M A siedem siedem siedem, taki w tym przypadku nie ma możliwości wyjęcia pojedynczego przełącznika. Trzeba cały ten zespół rozmontować, a następnie po regeneracji wszystkich elementów w odpowiedniej kolejności i w odpowiednich miejscach go zmontować. Selektory zregenerowane, płytka umyta. Czas zająć się preampem gramofonowym. Kilka kondensatorów wymienionych, płytka polutowana, umyta w stanie idealnym. Ciąg dalszy prac nad Kolejny dzień prac nad Sonym. Częściowo klej pousuwany. Kondensatory w większości poza zasilaczem też pomierzone. Cztery sztuki wymienione, reszta w idealnym stanie. Tutaj kolejne jeszcze przygotowane do pomiaru. Wszystkie <clears throat> kondensatory na płycie zasilacza, końcówki mocy sprawdzone, tak jak wspomniałem wcześniej, kilka wymagało wymiany. Zimne luty na zasilaczu poprawione, no niestety płytka w tym miejscu po tylu latach zawsze będzie odbarwiona, z tym po prostu nic nie zrobimy. Wszystko jest umyte, zostały potencjometry, trzy przełączniki i dwa przełączniki przesuwne na panelu z gniazdami. Święta, święta i po świętach <clears throat> czas wrócić do pracy nad Sonym T A F pięć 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 E S. Niewiele pracy już mi tutaj zostało, myślę, że kilka godzin i wszystko będzie ogarnięte. Elementy na panelu frontowym już gotowe. Bardzo płytko są te gałeczki tutaj umieszczone, ciężko to złapać. Tak więc wszystko pracuje oczywiście w jak najlepszym porządku. Ostatni selektor <clears throat> zrobiony. Można płytkę umyć, wzmacniacz złożyć. I w zasadzie to tyle. Pracy, powiedzmy, może nie było tak bardzo dużo, poza oczywiście czyszczeniem całego syfu. Nawet mam już pomysł na tytuł tego filmu. Wzmacniacz już ukończony, obudowa wyczyszczona. Dość, dość ciężko to schodziło. Może tutaj minimalnie jeszcze jakieś, jakieś drobne ślady do przetarcia. Wizualnie moim zdaniem tutaj delikatnie ubytek lakieru, tutaj jakieś delikatne ubytki. Mimo wszystko moim zdaniem i tak, zważając na wiek, to stan jest naprawdę bardzo dobry minus. Technicznie w chwili obecnej stan idealny.
Gdzie ja mam tutaj worek z kondensatorami. To są wymienione kondensatory z tego wzmacniacza. Głównie te czerwone Elny, które praktycznie w każdym sprzęcie już po tych latach padają. Dwa duże kondensatory i oczywiście żarówki. I to by było na tyle. Mamy dzisiaj dwudziesty siódmy. Trzeba zabierać się za kolejne urządzenia. A ten w międzyczasie pogra sobie w tle.